Przedstawione bajki zostały zaczerpnięte z książki Ania bajki pisze Anny Sokół. Słonik Marcel. W samym sercu dżungli, przy wodopoju zebrały się słonie, żyrafy i hipopotamy. W ciągu dnia było tak gorąco jak w piecu, gdy babcia piecze biszkopt. Teraz wszystkie zwierzęta potrzebowały wody. Chciały się napić i wykąpać. Zbliżał się wieczór, a jest to najlepsza pora na zanurzenie się w chłodnej wodzie. Z prawej strony przy palmach wylegiwało się stado słoni. Dwa ogromne słonie leżały w cieniu rzucanym przez liście. Jeden duży słoń tarzał się w trawie. Trzy inne słonie i dwie słonice kąpały się przy wodospadzie. Wszyscy wciągali wodę do trąby, a potem polewali nią swoje grzbiety. Przy drugim brzegu stało sześć żyraf. Stały rzędem z pochylonymi głowami. Kiedy piły wodę, można było podziwiać ich długie szyje. Na samym środku lazurowego jeziora pływały hipopotamy. Co chwilę któryś z nich się zanurzał, a inny wynurzał swoją głowę ponad taflę wody. Przy wodospadzie stał słonik Marcel. Dopiero co wyszedł z kąpieli. Czuł się teraz rzeźko i świeżo. Miał wrażenie, że jest lekki jak chmurka płynąca po niebie. Mimo to wyczuł, że jest znużony. Przeszedł dzisiaj razem z innymi słoniami sporą odległość. Usiadł w cieniu. W dżungli nawet kiedy mija godzina ósma wieczorem, słońce jest jeszcze dosyć wysoko na niebie i wciąż jest gorąco, choć już nie jest tak samo jak w południe. Marcel oparł się o pień wysokiej palmy. Spoglądał na odpoczywające słonie ze stada, na żyrafy po przeciwnej stronie jeziora i na wynurzone głowy hipopotamów. A gdyby tak wszystko było zrobione z czekolady, pomyślał, uśmiechając się leciutko i przymykając oczy. Szedłbym wtedy przez czekoladową dżunglę, wyobrażał sobie. Po niebie płynęłyby czekoladowe chmurki, z pomiędzy których padałyby na ziemię czekoladowe promyki słońca. Z palm spadałyby czekoladowe daktyle i kokosy z czekoladowym musem w środku. Słonie, żyrafy i hipopotamy chodziłyby po czekoladowej trawie, a jeziora można by pić jak czekoladę. I można by się też kąpać w czekoladzie. Wszystko byłoby takie czekoladowe, pomyślał na koniec słonik Marcel. Otworzył oczy. Słońce chowało się za horyzontem. Wiał lekki wiatr. Na palmach wisiały prawdziwe daktyle. Hipopotamy wynurzały się kolejno z wody. Żyrafy odchodziły od, od wodopoju.
Słonie zebrały się koło palm i układały powoli do snu. Marcel wstał i dołączył do stada. Położył się obok mamy, która pogłaskała go pod trąbą po głowie. Nadeszła noc, pora spać. Marcel ziewnął i zasnął. Śnił mu się czekoladowy świat, czekoladowe dobranoc.